Cześć, witam w 11 odcinku FreeStejt w kontestacji. Dzisiaj, zanim przejdziemy do relacji z Keene, chciałbym odpowiedzieć na dwa pytania, które pojawiły się w komentarzach i w mailach. Pierwsze z nich, które się pojawiło kilkakrotnie, jest takie, jak uzyskać wizę pracowniczą do USA, bo wiadomo, że jak chcecie się przeprowadzić, no to będziecie potrzebowali pracy. Moje zdanie jest takie, że jednak dobrze by było po pierwsze pojechać sobie na wizie turystycznej, która może być nawet do 6 miesięcy, rozejrzeć się, poznać ludzi. Jak taką wizę będziecie mieli i będziecie już jakiś czas, to już też jest dla Was na plus. No i znaleźć po prostu jakiegoś pracodawcę, który ewentualnie miałby dla Was pracę i mógłby zaświadczyć, że jesteście mu potrzebni. Jeżeli macie zawód specjalistyczny typu lekarz, inżynier, to tym łatwiej będzie dla Was na pewno. Ale na pewno jeżeli wspólnie z pracodawcą złożycie te papiery do urzędu, no to będzie Wam dużo łatwiej dostać taką wizę pracowniczą niż będąc tutaj i mówiąc, że chcecie pracować, ale generalnie nie wiecie gdzie. To będzie mało przekonujące. Drugi sposób to jest loteria wizowa. Wbrew pozorom szanse nie są aż takie małe, bo to jest jakieś 1 do 50. Jak jest para ludzi, no to będzie 1 do 25. Możecie spróbować, nie zaszkodzi, jest w zasadzie teraz już co roku. A jeżeli chcecie więcej informacji na te tematy, no to dwa linki na dole, dwie audycje, w których szerzej mówię na ten temat. Zapraszam serdecznie. A drugie pytanie było takie, czy we Free State będą tylko wywiady z aktywistami, czy będzie się może coś działo więcej, czy będą jakieś nagrane akcje. No i powiem szczerze, że założenie było takie, że to będą tylko wywiady, ze względu na to, że naprawdę mieliśmy bardzo mało czasu i tych wywiadów jeszcze trochę jest i będą na pewno wrzucane systematycznie. Ale jest dzisiaj nagranie z jednej akcji, którą w Keene zrobiliśmy i myślę, że Garret mnie zainspirował trochę i jak się domyślacie, pewnie chodzi oczywiście o Robin Hooding. No i po tym materiale bardzo bym prosił, żebyście oglądali do końca, bo będzie jeszcze konkurs i będzie zaproszenie dla części z Was, na które mam nadzieję, że odpowiecie, bo chcę zrobić naprawdę coś fajnego. Zapraszam. Dobra, spróbujemy zrobić trochę tak zwanego Robin Hooding, czyli będziemy starali się uratować ludzi, którym skończyły się parkometry, tak? Czyli wrzucili tam trochę za mało pieniędzy i nie zdążyli wrócić, zanim się skończyło to, no i grozi im teraz to, że dostaną karę.
I wyśledziliśmy właśnie tego parkingowego, który tutaj chodzi i wlepia bilety. I idealna sytuacja jest taka, że trzeba się znaleźć jakby przed nim i zdążyć wrzucić monetę do takiego parkometru. No i wtedy zostawimy taką karteczkę, że został ktoś uratowany przed właśnie przed karą. W ten sposób promuje się tutaj organizację Free State Project po prostu pozytywnie, no bo wiadomo, że jak ktoś przyjdzie i zobaczy, że został uratowany, no to wzbudza to jak najbardziej pozytywne emocje w nim.
I mnóstwo ludzi jest zaangażowanych też w to, nie?
Jest w tym momencie, z tego co wiem, praktycznie codziennie ktoś chodzi i robi to. Także zostało uratowanych już tysiące ludzi w zasadzie, tysiące razy. No i jest to spory ból dla budżetu tutejszego miasta. Chodzimy teraz po mieście i właśnie jak widzicie tam w oddali jest samochód tych parkingowych, którzy sprawdzają, czy skończył się czas. I tutaj mam nawet właśnie jeden samochód, gdzie czas się będzie kończył.
Zostało 2 minuty.
Mamy monetę za niego. Ok, i zostawiamy informację. I idziemy dalej. Tutaj mamy kolejnego kierowcę, który nie zapłacił, ale jak się okazuje, jeżeli sobie tutaj spojrzycie, ten samochód jest własnością rządu, więc nie wrzucimy mu monety. Kolejny uratowany. W tym przypadku niestety ktoś już dostał karę i wtedy dostaje od nas taką kartkę, na której jest wytłumaczone, jak powinien jakby zakwestionować tą karę i jak ma szansę, żeby ją po prostu, żeby jej uniknąć, i takie coś też zostawiamy takiej osobie. I kolejny uratowany.
A teraz, tak jak obiecywałem, pora na konkurs. Zadanie jest takie, żeby wymyślić polskie słowo na Robin Hooding, żeby to jakoś zgrabnie brzmiało, i wysłać je na freestejt@gmail.com. Osoba, której hasło mi się spodoba i które zaczniemy używać, otrzyma nagrodę. Po co nam jest polskie hasło na Robin Hooding? Dlatego, że zamierzamy to zrobić w Krakowie. Przynajmniej ja zamierzam i szukam chętnych. Jeżeli jesteś zainteresowany, to przysyłaj również maila na freestejt@gmail.com. Jeżeli podoba Ci się ten pomysł, to roześlij filmik do znajomych, spróbuj może kogoś więcej zachęcić. Bardzo chętnie również usłyszę informacje z innych miast, gdzie parkometry pozwoliłyby, żeby Robin Hooding praktykować. Niekoniecznie muszą być takie jak w Keene, wystarczy, że będzie możliwość po prostu wpisać i zapłacić za inną osobę. No i cóż, zapraszam do kolejnego odcinka, zapraszam do polecania, subskrybowania, jeszcze będzie na pewno sporo się działo. I jeżeli chcecie mnie posłuchać również na żywo, to o 9:00 w każdy poniedziałek wydanie główne z Hugo i ze mną. Cześć!